Cześć, witajcie. Dzisiaj filmik długo pewnie wyczekiwany przez Was. Jakie odmiany ja polecam do uprawy? Poza tymi borówkami średnimi, bo to jest jakby oddzielna kategoria. Jakie odmiany wytrzymują mi, bo jak wiecie, jak nie oglądacie mnie od dziś, to wiecie, że ja uprawiam borówki w glinie. Czysta glina i nawożenie organiczne. Tutaj mamy skoszoną trawę przefermentowaną. Gnojówkę odłożyłem, a wyciągnąłem tą skoszoną, resztki skoszonej trawy. O, zaczynamy. Tutaj mamy odmianę Bonifacy. Jest to odmiana odporna na choroby grzybowe. Nie widziałem, by miała jakieś choroby. Zobaczcie, piękne liście, piękne owoce, ale niestety e, wiadomo, gust jest kwestią dyskusyjną i ja stwierdzę, że owoce niezbyt mi smakują. E, po prostu no nie ma szału, no tragedii nie ma, ale nie ma szału. Ale tak poza tym krzew fajny, owszem, pokłada się trochę po ziemi, przynajmniej u mnie, bo pędy przewisają, ale odmiana bardzo fajna, bardzo dobrze rośnie, wyselekcjonowana w polskich warunkach, więc tutaj po prostu dobrze rośnie. I odmiana, a właściwie nieistniejąca odmiana bonus, bo podobno jej historia polega na tym, że ktoś dostał w gratisie krzewy nieznanej odmiany albo znanej. No i tak już zostało. Odmiana bardzo fajna, ma bardzo duże owoce i smaczne. Jest to odmiana nieco późniejsza, ale naprawdę ją polecam. Jeden z moich faworytów. Co ciekawe, mimo nieco późniejszego terminu nie była mi podatna na Drosophilę Suzuki. Bardzo fajna odmiana, można sadzić w ciemno. Tutaj mamy Duke'a. Duke jest moim zdaniem przereklamowaną odmianą. Co prawda jest wczesny, ale z wcześniejszych odmian tutaj nie pokażę, bo mam w innym miejscu. Lepsza zdecydowanie moim zdaniem odmiana to Early Blue.
Owoce w tym roku ma dość małe i bardzo ciężko mi jest tą odmianę utrzymać w dobrej kondycji. Jest chyba, wydaje mi się, podatna na suszę i niestety ciężko utrzymać w dobrej kondycji ten krzew. Tutaj mamy odmianę jeszcze Spartan. Bardzo fajna odmiana, duże owoce, też jedna z wcześniejszych. Też polecam tę odmianę, chociaż dość miękka jest, ale ogólnie jest bardzo fajna odmiana. Dobrze mi rośnie. Tutaj jest drugi krzew. Kolejna odmiana, którą bardzo polecę, jest to odmiana Toro. Podobno ma mały nalot woskowy, ale tutaj nie wydaje mi się to. Rośnie jako dość mały krzew, ale, ale za to pędy ma sztywne. Można rozpoznać po takich kulistych liściach. No i ostatnia odmiana Patriot. Bardzo fajna odmiana, znaczy dobrze rośnie, ale pędy jak widać przewisają. Owoce ma duże, no ale miękkie. No i tyle z tych odmian konwencjonalnych. Podałem Wam jeszcze Early Blue, ale tutaj jej nie mam. Jest jednym z moich faworytów. Blue Cropa tak naprawdę nigdy nie miałem prawdziwego. Mam coś, co wygląda jak Blue Crop, ale nie wiem, co to jest. Czy jakaś inna odmiana? No może jeszcze Chandler, ale też jest kapryśny, ciężko go utrzymać w dobrej kondycji. To tyle z takich odmian klasycznych, które mam, które Wam polecę. No może poza Duke'iem. Duke'a mam tylko tak właściwie do porównania. Nie uważam go za wartościową odmianę. Wolę inne odmiany wczesne. To tyle. Dzięki na razie za oglądnięcie. Możecie zaglądać do opisu filmu. Oczywiście lajki, suby też mile widziane. Patriocik. Cześć!